Dzień dobry, drodzy poligamiści, Tomek Kutera, czas na dniówkę. Zostałem sam w Agorze, w naszym biurze, więc dniówkę muszę nagrać sam i powiem Wam, co dzisiaj interesującego wydarzyło się na Polygamii. Więc przede wszystkim polecam Wam wideoblog naszego czytelnika, właściwie wideofelieton, który podsumował wiadomości o Andrew Ryanie i Ayn Rand, czyli jego pierwowzorze. Andrew Ryan to jest główny zły, jeden z bohaterów Bioshocka, a Ayn Rand to prawdziwa pisarka, która była właśnie pierwowzorem tej postaci. No i odniesienia między jedną a drugą postacią są bardzo interesujące, więc warto sprawdzić, skąd to się wszystko wzięło. Zrobił to nasz czytelnik w swoim wideofelietonie. Poza tym polecam Wam także mapę polskiego game devu, czyli coś, co pokazuje, gdzie w Polsce tworzy się gry wideo. To zostało przygotowane przez dwóch polskich znanych twórców gier. No i też jest bardzo interesującą sprawą, zwłaszcza w sprawie wczorajszych doniesień, jakoby Wrocław był stolicą polskiego game devu, no więc nie do końca jest to prawda. Poza tym ukazały się także informacje o betach, przede wszystkim becie Battlefielda 3, która ta beta startuje już 29 września na wszystkich platformach, 2 dni wcześniej dla tych, którzy mają preorder albo ten kod z Medal of Honor, więc także warto się tym zainteresować. No, dla wszystkich startuje 29 września, więc grać będziemy na pewno. Poza tym także są informacje o becie Doty 2, czyli grze z gatunku MOBA od Valve, która no, trochę wyciekła do sieci i można właściwie znaleźć już w internecie wszystkie informacje o tej grze. Znalazł się tam także pewien odnośnik do trzeciego epizodu Half-Life'a, który, no, wygląda na to, Valve nad nim z jakiegoś powodu, znaczy w jakimś sensie pracowało. Jakim nie wiadomo, ale plotka jest interesująca. Poza tym polecam waszej uwadze także coś, co pojawiło się wczoraj na naszej stronie, ale już po tym, jak Piotrek nagrał swoją dniówkę, więc nie mógł tego w niej zawrzeć, czyli recenzję Red Orchestra 2, czy Red Orchestra właściwie to się chyba mówi, czyli strzelanki, ale takiej bardzo symulacyjnej wojennej strzelanki. Recenzję napisał Paweł Płaza i całkiem mu się podobało. No i to w zasadzie tyle, co w dzisiejszej dniówce chciałem poświęcić waszej uwadze. Za wami, jak widzicie, budynek Agory, nasze biuro. Do zobaczenia jutro. Hej!